Cześć, witam Was dzisiaj w środę na moim kanale Karol Buczyński Biznes. Dzisiaj mamy unboxing paczki z jeszcze katalogu styczniowego, ostatniej, yy, w ostatnim dniu sobie zamówiłem. No i jak już wiadomo, mamy luty i zaczął się następny katalog. To teraz pokażę Wam, co mamy dzisiaj w paczce. A w paczce mamy kilka rzeczy do pielęgnacji cery. A zatem mamy piankę tlenową do mycia twarzy, mamy krem system pod oczy, mamy serum z protinolem oraz krem na dzień oraz krem na noc z protinolem. Krem system pod oczy, już Wam pokazuję. Składa się z dwóch kremów. <clears throat> Biały jest na dzień, zaś zielony jest na noc. I nakładamy go na górną, jak i na dolną powiekę. O, w takim opakowaniu. Co mamy dalej? Następnym produktem jest serum z protinolem. <clears throat> O, wygląda w ten sposób. Jest taki właśnie przejrzyste opakowanie ze złotymi dodatkami, a serum samo w sobie jest takie rose gold. I właśnie ma protinol. Super ekstra y, substancja przeciwstarzeniowa. I to jest właśnie już moje drugie opakowanie. Ogólnie ta cała paczka to jest właśnie moja prywatna, by pokazać właśnie Wam moją pielęgnację codzienną. Następnym produktem będzie krem na dzień. W środku mamy o, kremiczek taki. O, jeszcze o, zaplombowany. On jest właśnie taki gęstszy w porównaniu do tego na noc. I teraz Wam pokażę krem na noc właśnie. Teraz mamy kremik na noc. O. Również o, z taką nakryweczką właśnie, o, taki rzadszy. Na noc.
Właśnie, w czerwonym takim słoiczku. A jeszcze zapomniałem dodać, że ten na dzień ma dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia pięć S P F przeciwsłonecznego przed promieniami słonecznymi, aby nas jeszcze bardziej uchronić od promieni U V, które są przeciwstarzeniowe. <clears throat> No i właśnie dzisiaj chciałem Wam przedstawić moje produkty do pielęgnacji cery i za parę dni w piątek pokażę dla Was, jak właśnie robię taką pielęgnację. Na koniec chciałbym Was zaprosić do zasubskrybowania mojego kanału, dajcie lajka i napiszcie w komentarzu, czy użyliście już takiego któregoś z tych produktów, a może chcielibyście użyć. Oczywiście link do katalogu w opisie, jak i link do dołączenia do mojego zespołu, by zarabiać. Cześć!